Wszyscy znamy ten obraz. Czarny mundur, srebrna odznaka trupiej czaszki, Totenkopf. To symbol wypalony w historii, znak ludzi, którzy strzegli bram piekła na ziemi. Wiemy, co robili w obozach. Dachau, Auschwitz, Treblinka. Historia ich zbrodni jest dobrze znana. Ale to nie jest ta historia. To jest historia tego, co wydarzyło się potem. Co się dzieje, kiedy wojna się kończy? Bramy stają otworem, a strażnicy są na zewnątrz, patrząc do środka. Kiedy system, któremu służyli, rozpada się w proch i gruzy, dla tysięcy ludzi, którzy nosili czaszkę, maj 1945 roku nie był końcem. Był początkiem drugiej wojny. Wojny toczonej na salach sądowych, w ukryciu, na wszystkich kontynentach. Wojny o ich własne przetrwanie. Co stało się ze strażnikami SS-Totenkopf po II wojnie światowej? Jeśli cenisz sobie tak udokumentowaną historię, zasubskrybuj. To najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Skomentuj także, z jakiego miasta słuchasz tego nagrania. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła z historii obozów koncentracyjnych Nikolausa Wachsmanna oraz oficjalne zapisy norymberskich trybunałów wojskowych. A teraz wracamy do historii. Koniec nadszedł z chaosem. Wiosną 1945 roku Rzesza Niemiecka upada. Dla ludzi z SS-Totenkopfverbände rozkazy są proste. Zatrzeć ślady. Marsze śmierci opróżniają obozy. Więźniowie są rozstrzeliwani tysiącami na poboczach dróg. Dokumenty są palone w huczących stosach, ale nie da się spalić milionów ciał. Nie da się wymazać tysięcy świadków. Gdy czołgi aliantów przetaczają się przez Niemcy, strażnicy stają przed wyborem: walczyć, uciekać lub ukrywać się. Wielu wybiera ukrywanie się. Zrywają odznaki czaszki z kołnierzy. Palą swoje mundury, zamieniając czarną wełnę na cywilne ubrania, na szaro-zielone stroje regularnej armii. Na cokolwiek, co nie krzyczy morderca. Dołączają do kolumn wycofujących się żołnierzy. Rozpływają się w potoku niemieckich uchodźców uciekających przed Armią Czerwoną na wschodzie. Używają fałszywych dokumentów, używają nowych nazwisk. Stają się rolnikami, mechanikami, murarzami. Próbują zniknąć, ale alianci polują. Amerykańskie, brytyjskie i radzieckie jednostki śledcze do spraw zbrodni wojennych poruszają się tuż za linią frontu. Ich zadaniem jest zabezpieczanie dowodów i aresztowanie podejrzanych. W obozach takich jak Buchenwald, wyzwolonym 11 kwietnia 1945 roku, śledczy znajdują listy, grafiki strażników, akta administracyjne, które przetrwały pożary. Znajdują świadków, wychudzonych, ale żywych, którzy mogą wskazać palcem i podać nazwisko. Polowanie zaczyna się od list. Nazwisko na kawałku papieru. Tatuaż grupy krwi pod lewym ramieniem, zdradziecki znak przynależności do SS, świadectwo ocalałego, jeden po drugim. Strażnicy są wyciągani z klatek dla jeńców wojennych, z gospodarstw, z ich własnych domów. Munduru już nie ma, Ale przeszłość pozostała. Dla wielu pierwszy smak sprawiedliwości nie pochodzi z sądu, lecz z lufy karabinu. Podczas wyzwolenia Dachau 29 kwietnia 1945 roku żołnierze 7. Armii Stanów Zjednoczonych znajdują wagony kolejowe wypełnione 2000 rozkładających się zwłok. Znajdują stosy wychudzonych zmarłych wewnątrz obozu. Gniew jest natychmiastowy i brutalny. W kolejnych godzinach amerykańscy żołnierze i niektórzy ocalali więźniowie wykonują egzekucje na miejscu na co najmniej 50 strażnikach obozowych. Niektórzy są ustawiani pod ścianą składu węgla i rozstrzeliwani. Inni są zabijani tam, gdzie zostają znalezieni. Wydarzenie to jest później badane jako represje wyzwolenia Dachau. Żaden amerykański żołnierz nie zostaje ukarany. Dla tych 50 strażników ich powojenne życie trwało zaledwie kilka godzin. Dla tysięcy innych zostanie ono rozstrzygnięte na sali sądowej. Rozliczenie prawne zaczyna się w Norymberdze. Począwszy od 20 listopada 1945 roku, świat obserwuje, jak najwyżsi rangą naziści stają przed Międzynarodowym Trybunałem Wojskowym. Ale ten wielki proces to dopiero początek. Trybunał podejmuje kluczową decyzję. 1 października 1946 roku ogłasza Schutzstaffel, czyli SS, organizacją przestępczą. Ta jedna decyzja to prawne trzęsienie ziemi. Oznacza to, że samo członkostwo, jeśli ktoś wstąpił lub pozostał, znając jego przestępcze cele, jest przestępstwem. Otwiera to drzwi do ścigania nie tylko architektów Holokaustu, ale także tysięcy ludzi, którzy go wykonywali. Urzędników, kierowców, strażników, ludzi, którzy nosili Totenkopf. Teraz alianci mogą prowadzić własne procesy. Brytyjczycy prowadzą swoje w Lüneburgu. Dla personelu Bergen-Belsen. Amerykanie prowadzą swoje w Dachau, w samym obozie, gdzie doszło do okrucieństw. Pierwszy proces w obozie Dachau rozpoczyna się 15 listopada 1945 roku. Oskarżeni to nie generałowie ani politycy. To ludzie, którzy prowadzili ten jeden obóz. 40 z nich. Jest były komendant Martin Weiss. Są lekarze, administratorzy i strażnicy. Siedzą na ławie oskarżonych w niedopasowanych cywilnych ubraniach. Są oskarżeni pod jednym zarzutem – naruszenie praw i zwyczajów wojennych. Dowody są przytłaczające. Ocaleni zeznają jeden po drugim, opisując pobicia, głód, eksperymenty medyczne, przypadkowe zabójstwa. Proces jest szybki, trwa mniej niż miesiąc. 13 grudnia 1945 roku odczytano wyrok. Spośród 40 mężczyzn na ławie oskarżonych, 36 zostaje skazanych na śmierć przez powieszenie. Przesłanie jest jasne. Wykonywanie rozkazów nie jest obroną. Bycie małą częścią wielkiej maszyny nie daje immunitetu. Zapada się klapa szubienicy, raz po raz. W tym samym czasie Brytyjczycy prowadzą swój własny proces. Proces Belsen. W sali gimnastycznej w Lüneburgu od 17 września do 17 listopada 1945 roku.
45 byłych mężczyzn i kobiet SS staje przed wymiarem sprawiedliwości. Głównym oskarżonym jest Józef Kramer, komendant Bergen-Belsen, wcześniej oficer w Auschwitz. Prasa nazywa go bestią z Belsen. Obok niego siedzi Irma Grese, 22-letnia strażniczka, znana ze swojego sadyzmu. Sądowi pokazano fotografię z wyzwolenia Belsen, stosy szkieletowych zwłok zepchniętych spychaczami do masowych grobów. Kramer nie zaprzecza warunkom. Mówi, że to nie była jego wina. Tyfus, brak jedzenia, bombardowania linii zaopatrzeniowych przez aliantów. Twierdzi, że był tylko administratorem wykonującym swoją pracę. Sąd w to nie wierzy. Józef Kramer zostaje skazany na śmierć. Tak samo Irma Grese 13 grudnia 1945 roku. Tego samego dnia, co wyroki w Dachau, zostają powieszeni przez brytyjskiego kata Alberta Pierrepointa. Tego dnia w dwóch różnych częściach Niemiec 47 ludzi, którzy prowadzili nazistowskie obozy, zostaje skazanych na śmierć. Polowanie działa. Sprawiedliwość wydaje się nieunikniona. Ale na każdego strażnika, który stanął przed sędzią, byli inni, którzy wymknęli się z sieci. System nie był doskonały, był przeciążony. Dziesiątki tysięcy potencjalnych zbrodniarzy wojennych było w areszcie. Śledczy byli przepracowani. A niektórzy z najbardziej winnych byli najsprytniejsi w ukrywaniu się. To tutaj historia zmienia swój bieg, od masowych procesów do indywidualnych obław, które miały trwać dziesięciolecia. Jeśli cenisz sobie tak udokumentowaną historię, zasubskrybuj. To najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Skomentuj także, z jakiego miasta słuchasz tego nagrania. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła z archiwów Centrum Szymona Wiesenthala oraz niemieckich federalnych akt sądowych. A teraz wracamy do historii. Rozważmy przypadek Franza Stangla. Stangl nie był tylko strażnikiem, był komendantem. Najpierw w obozie zagłady w Sobiborze, potem w Treblince. Pomiędzy tymi dwoma obozami nadzorował morderstwa prawie miliona ludzi. Był ekspertem w masowych zabójstwach. Kiedy wojna się skończyła, Stangl został aresztowany przez Amerykanów w 1945 roku za swoją rolę w programie eutanazji, ale jego tożsamość jako komendanta Treblinki nie była jeszcze znana. Był po prostu kolejnym więźniem w obozie w Linzu w Austrii. W 1947 roku po prostu wyszedł, uciekł. Stamtąd rozpoczął podróż, którą podjęły tysiące innych nazistów. Droga ta nazywana była Szczurzym Szlakiem. Z pomocą sieci sympatyków, w tym katolickiego biskupa w Rzymie o imieniu Alois Hudal, Stangl otrzymał paszport Czerwonego Krzyża na fałszywe nazwisko. Wyjechał do Syrii, gdzie mieszkał przez 3 lata z rodziną. W 1951 roku przeprowadzili się ponownie, tym razem do Brazylii. W São Paulo Franz Stangl dostał pracę w fabryce Volkswagena.
Przez 16 lat wiódł normalne życie. Był dobrym pracownikiem, człowiekiem rodzinnym, duchem, który zniknął, ale niektórzy ludzie nie zapominają. Na jego tropie był łowca nazistów o imieniu Simon Wiesenthal. Przez lata Wiesenthal zbierał poszlaki, podążał za wskazówkami. W końcu w 1967 roku otrzymał wskazówkę. Lokalizacja Stangla została potwierdzona. Wiesenthal przekazał informację niemieckim władzom. Rząd brazylijski aresztował Franza Stangla w jego domu. Nie stawiał oporu. Został ekstradowany do Niemiec Zachodnich. Jego proces rozpoczął się w 1970 roku. Został oskarżony o współodpowiedzialność za zamordowanie 900 tysięcy ludzi. Dowody były niezaprzeczalne. Został skazany na dożywocie. 28 czerwca 1971 roku, zaledwie 19 godzin po ostatnim wywiadzie, w którym przyznał się do winy, mówiąc: moje sumienie jest czyste co do tego, co sam zrobiłem, Franz Stangl zmarł na niewydolność serca w swojej celi więziennej. Został złapany, ale zajęło to 22 lata, podczas gdy Stangla odnaleziono, inni pozostali w cieniu. Weźmy pod uwagę przypadek Ariberta Heima, austriacki lekarz. Heim był oficerem SS w obozie koncentracyjnym Mauthausen przez zaledwie 2 miesiące w 1941 roku. Ale w ciągu tych 2 miesięcy zyskał przydomek Doktor Śmierć. Świadkowie zeznali, że wykonywał makabryczne eksperymenty bez znieczulenia. Wstrzykiwał truciznę, w tym benzynę, bezpośrednio w serca więźniów, tylko po to, by zobaczyć, jak długo zajmie im umieranie. Po wojnie Heim został schwytany przez siły amerykańskie, ale został zwolniony z nieznanych przyczyn. Pracował jako ginekolog w Baden-Baden w Niemczech. Wiódł ciche, dostatnie życie. Ale niemieccy śledczy gromadzili przeciwko niemu dowody. W 1962 roku wydano nakaz aresztowania. Kiedy policja poszła do jego domu, jego już nie było. Został ostrzeżony. I tak rozpoczęła się jedna z najdłuższych obław w historii. Przez dziesięciolecia Aribert Heim był jednym z najbardziej poszukiwanych zbiegów nazistowskich na świecie. Donoszono o jego widywaniu w Hiszpanii, w Ameryce Południowej, ale nigdy nie został złapany. Centrum Szymona Wiesenthala oferowało ogromną nagrodę za jego schwytanie. Historia przyjęła dziwny obrót w roku 2009. Niemiecka stacja telewizyjna i The New York Times przeprowadziły śledztwo i znalazły zakurzoną teczkę w pokoju hotelowym w Kairze w Egipcie. W środku znajdowały się osobiste dokumenty Heima. Według dokumentów i wywiadów z jego synem i znajomymi, Aribert Heim mieszkał w Kairze przez lata pod nazwiskiem Tarek Hussein Farid. Przeszedł na islam. Zmarł na raka jelita 10 sierpnia 1992 roku. Uniknął sprawiedliwości do samego końca. Jego ciała nigdy nie znaleziono. Został uznany za zmarłego prawnie przez niemiecki sąd w roku 2012. Teczka pełna dokumentów to wszystko, co pozostało. Bez procesu, bez wyroku, tylko historia o duchach. Gdy lata 40. przechodziły w lata 50., Świat się zmienił. Nowym wrogiem był Związek Radziecki. Rozpoczęła się zimna wojna. Zachodni alianci potrzebowali silnych Niemiec zachodnich jako partnera przeciwko komunizmowi. Wola polityczna do agresywnej, szeroko zakrojonej denazyfikacji zaczęła zanikać. Procesy stały się rzadsze. Wyroki stały się łagodniejsze. Koncepcja prawna zwana Befehlsnotstand, czyli konieczność wykonywania rozkazów, która została odrzucona w Norymberdze, zaczęła być akceptowana jako obrona w niemieckich sądach. Tysiącom byłych SS-manów, nisko postawionych strażników, którzy zostali skazani na kary więzienia, udzielono amnestii i zwolniono ich wcześniej. W połowie lat 50. większość z nich była wolna. Wrócili do swojego życia. Stali się policjantami, urzędnikami państwowymi, biznesmenami. Przeszłość została pogrzebana. Na jakiś czas, ale cisza została przerwana w 1958 roku. W niemieckim mieście Ulm proces przeciwko byłym członkom Einsatzkommando, mobilnej jednostki zabójczej, wywołał publiczne oburzenie. Ludzie zdali sobie sprawę, ilu morderców nadal żyło swobodnie wśród nich. W odpowiedzi Niemcy zachodnie utworzyły nową agencję, Centralny Urząd Krajowych Administracji Sprawiedliwości DS, Śledztwa w sprawach zbrodni narodowo-socjalistycznych, z siedzibą w Ludwigsburgu. Jego zadaniem było ściganie pozostałych przestępców nazistowskich na niemieckiej ziemi. Ich praca doprowadziła do jednego z najważniejszych procesów w powojennej historii Niemiec, procesów frankfurckich w sprawie Auschwitz. Od 1963 do 1965 roku 22 byłych członków SS, którzy służyli w Auschwitz, stanęło przed niemieckim sądem. Proces był narodowym rozliczeniem. Po raz pierwszy społeczeństwo niemieckie zostało zmuszone do zmierzenia się ze szczegółami Holokaustu w swoim własnym systemie prawnym, przedstawionymi przez niemieckich prokuratorów. Świadkowie byli sprowadzani z całego świata. Zeznania były wstrząsające. Był tam adiutant komendanta Robert Mulka, był tam strażnik, który wrzucał cyklon B do komór gazowych, Oswald Kaduk. Wyroki zapadły w sierpniu 1965 roku. Sześciu zostało skazanych na dożywocie. Inni otrzymali krótsze wyroki, trzech zostało uniewinnionych. Proces frankfurcki był przełomowy, ale ujawnił również głęboki problem. Niemieckie prawo bardzo utrudniało skazanie kogoś za morderstwo, chyba że można było udowodnić, że osobiście działał z okrucieństwem lub sadyzmem poza samym wykonywaniem rozkazów. Dla tysięcy strażników, którzy po prostu obsługiwali system, którzy zagnali ludzi do komór gazowych, którzy strzelali do więźniów pod murem obozu, którzy stali na wieżach strażniczych, trudno było udowodnić, że działali z osobistej złośliwości. Byli częścią maszyny. Niemiecki system prawny był zaprojektowany do ścigania indywidualnych przestępstw, a nie systematycznego, przemysłowego morderstwa na masową skalę. Wielu byłych strażników było sądzonych w kolejnych dziesięcioleciach, ale wyroki skazujące były rzadkie, a kary często łagodne. Co więc stało się ze statystycznym strażnikiem Totenkopf? Człowiekiem, który nie był komendantem jak Stangl, ani sadystą jak Heim.
Zdecydowana większość nigdy nie została oskarżona. Spośród szacowanych 70 tysięcy ludzi, którzy pracowali jako strażnicy w nazistowskim systemie obozów koncentracyjnych, tylko niewielka część kiedykolwiek stanęła przed sądem. Po kilku latach w obozie jenieckim wrócili do domu. Odbudowali swoje życie. Opowiadali swoim rodzinom, że byli prostymi żołnierzami walczącymi na froncie wschodnim, odbierali swoje emerytury, starzeli się. W latach 2000. dziennikarze i historycy zaczęli ich odnajdywać, mieszkających na spokojnych przedmieściach w Niemczech, Austrii, Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, mężczyźni w wieku 80 i 90 lat. Zapytani o czas spędzony jako strażnicy, wielu nie okazywało skruchy. Mówili, że nic nie widzieli. Twierdzili, że tylko strzegli obwodu, byli kucharzami, byli sanitariuszami. Tylko wykonywali rozkazy, zapomnieli albo wybrali zapomnienie. Żyli i umierali jako wolni ludzie. Polowanie nigdy się naprawdę nie skończyło. Nawet w XXI wieku kilka ostatnich spraw trafiło na wokandę. W roku 2011 John Demjanjuk został skazany w Niemczech za współudział w zamordowaniu 28 tysięcy Żydów jako strażnik w obozie w Sobiborze. Miał 91 lat. Sprawa ta ustanowiła nowy precedens prawny. Nie trzeba było udowadniać konkretnego aktu zabijania. Bycie strażnikiem w obozie zagłady, trybikiem w maszynie śmierci, wystarczyło, by zostać uznanym za winnego współudziału w morderstwie. To otworzyło drzwi do ostatniej fali oskarżeń przeciwko ostatnim żyjącym członkom SS. Mężczyzn i kobiet w wieku grubo po 90. Księgowego w Auschwitz, sekretarki w Stutthofie, strażnika w Sachsenhausen. Byli sądzeni na wózkach inwalidzkich. Zostali skazani lata po tym, jak ich wspomnienia wyblakły. To była sprawiedliwość przybywająca w ostatniej sekundzie ostatniej godziny. Ale te ostatnie, symboliczne procesy nie mogą ukryć większej prawdy. W 1958 roku w Ludwigsburgu utworzono Centralny Urząd ds. Śledztwa w sprawach zbrodni nazistowskich. Wydawało się to obietnicą, że Niemcy w końcu i w pełni zmierzą się ze swoją przeszłością. Że żaden morderca nie będzie bezpieczny. Ale spójrzmy na liczby. Dla jednego z najbardziej niesławnych obozów, Auschwitz-Birkenau, szacuje się, że około 6500 członków personelu SS, którzy tam służyli, przeżyło wojnę. Z tej liczby biuro w Ludwigsburgu w ciągu ponad 60 lat swojej pracy zbadało setki przypadków, ale ostatecznie w sądach zachodnioniemieckich mniej niż 50 zostało kiedykolwiek skazanych. 6500 strażników. Mniej niż 50 wyroków skazujących. Procesy się zakończyły. Akta zostały zamknięte, czaszka pozostaje.